Dobra, nie ma jak inaczej powiedzieć wam, wytłumaczyć, jak duża jest ta Rebelka, albo jak mała jest ta Rebelka. Ja mam niecałe 1,80 m, Ania się upiera, że to jest 1,76 m, ja się upieram, że to jest 1,79 m. Ale zobaczcie, jak wygląda na tej Rebelce, co nie? Ja sobie ją oddalę, co nie? Nie będę jej zapalał, bo to bez sensu. No ale zobaczcie. No jak dla mnie ta pozycja jest niewygodna. Osobiście ja sobie jeździłem na tej Rebelce w ten sposób, bo ja lubię mieć nogi wyciągnięte do przodu. Tak więc ciężko powiedzieć, czy to jest za mały motocykl. No nie wiem. Czy mógłby być wyższy? Może powinien być większy. Bo co do wysokości siedzenia to chyba nie ma. Siedzi się jak na kiblu na tym. Nie wiem, moim zdaniem trzeba byłoby tutaj coś z podnóżkami pokombinować. No ale nie wiem, czy to się da, bo ta rama jest tutaj tak blisko zamontowana, że ciężko było zrobić jakieś takie fajne podnóżki. A oprócz tego, żeby to nie wyglądało śmiesznie. Tak więc moje zdanie jest takie, że to jest motocykl raczej za mały do człowieka, który ma 1,80 m. Ania na tym wygląda idealnie. Kurde, tyle tych komarów tutaj. Dla Ani ten motocykl jest chyba dobry, prawda? Dla ciebie jest dobry? Nie czujesz się za mały?
No, może i za mały.
No to więc widzicie, jak ona mówi, że jest trochę za mały, to mówię, no to takie siedzenie z tymi kolanami takimi zgiętymi, no może przysparzać, że tak powiem, niewygód. No ale to jest inaczej mówiąc tak. To jest niezła 125, jeśli chodzi o trwałość, jeśli chodzi o jej parametry jazdy i tak dalej, których myśmy jeszcze nie doznali, bo mamy ją zblokowaną. Natomiast czego więcej wymagać 125? Natomiast chyba przez to, że widzicie mnie na tym motocyklu, dla odmiany tutaj, uważaj na samochód. Dobra, to widzieliście mnie na Rebelce. Teraz zobaczcie mnie na vt1100, która moim zdaniem jest wystarczająco duża. Naprawdę, na solową jazdę i jazdę z pasażerem to jest tego. Zobaczcie, no to jest majstersztyk. Na tym się siedzi jak na tronie, no naprawdę nie ukrywam. Te nogi mogły być trochę do przodu. Można by sobie walnąć tutaj te podnóżki. No ale pozycja jest mistrzowska, siodło jest też zajebiste. Naprawdę, co jest zabawne, ja wam tu przytargam tą 125 i na tle vt1100 zobaczycie różnicę w wielkościach motocykla. Bo dla mnie, jak ja zobaczyłem w garażu, jak postawiłem w garażu tą 125, to było to dla mnie <laughs> doznanie szoku, jak wygląda, jak duża dopiero jest Shadowka. Bo dopiero na tle z tej 125 ona naprawdę się prezentuje na dużą. O, już nie chodzi o samą długość jej, no ale no zobacz, weź obejść tak z każdej strony, albo daj mi.
Weź już.
O. W sumie to jak zwykle ten aparat przekłamuje. Nie wiem, czy to będzie widoczne, bo jak ja na to patrzę tutaj, to to wygląda bardzo małe, ale jak teraz tutaj kręcę przy was, to się nie wydaje już takie małe. Kurde, trzeba by to na żywo zobaczyć. No.
No moim zdaniem ta Shadowka, ta rebelka ginie przy tej Shadowce. Nie ten baczek śmieszy. Zobaczcie, baczek przy rebelce. No ale w sumie choppery, te stare choppery też tak wąskie baczki miały. A baczek cruisera, no. No moim zdaniem to nie ma co porównywać, ale... No ale źle się nie prezentuje ta rebelka. Aż jak taka pierdziawka trochę. <laughs> No nic, do nauki dobre, ale nie sądzę, żeby tym długo, długo można było się bujać, jeżeli ktoś ma większe aspiracje. Nie sądzę, żeby ta frajda z jazdy była z latami do osiągnięcia. Owszem, ja mógłbym pojechać tym motocyklem sobie nad morze, tą rebelką. Dojechać dojechałbym, ale ja tam lubię komfort. Ja tam lubię wygodę i to się liczy w tych motocyklach, bo wszystkim da się jeździć, ale to nie o to chodzi. Owszem, jak się nie ma, co się chce, to się cieszy z tego, co się ma. Tutaj ja tego nie podważam. Ale skoro pytacie mnie, czy mając 1,85 m czy 1,80 m ta rebelka nie będzie za mała, no to mówię wam otwarcie, że będzie za mała. Choć zawsze pozostaje ta opcja, że powinniście się przymierzyć do tego motocykla, powinien wam ktoś cyknąć fotkę, nie wiem, nagrać filmik, żebyście sami to ocenili. Skoro mi nie wierzycie na słowo, no to sami sobie to ocencie, żeby ktoś wam zrobił z tego. Ja zawsze zachęcam, że jeżeli macie jakieś wątpliwości co do modelu, co do marki motocykla, to jedźcie, siądźcie sobie na nim, przejedźcie się kawałek, jak się da. Dzięki temu im więcej motocykli dosiądziecie, im więcej ich zobaczycie, tym lepszą decyzję podejmiecie. Zawsze tak jest. No i zawsze można porozmawiać z właścicielem, zawsze coś powie wam ciekawego. W końcu to też motocyklista, nawet jeżeli żegna się już z motocyklem, to zapewne nie na długo. Tak więc pamiętajcie, żeby po prostu pojechać, sprawdzić, bo moja opinia może być opinią osoby, która jeździ na dużym motocyklu i uważa wszystko mniejsze za zbyt małe, zbyt mało komfortowe. Natomiast osoby, które wsiądą na tą rebelkę po 10, 15, 20 latach niejeżdżenia, powiedzą, że fajny motocykl i całkiem, całkiem duży. No i pocieszą się tym rok, dwa sezony i sprzedadzą. No takie jest kolej rzeczy, co nie? Ja jestem przyzwyczajony do dużego motocykla i dla mnie to jest za małe. Tak więc to mamy nakręcone. Mam nadzieję, że rozwiałem wszelkie wątpliwości. Trzymajcie się, hej.